Święta, święta i przed świętami ludzie ludziom ślą życzenia, wysyłają kartki. Taka tradycja. Za PRL-u to dodatkowo od rządu dostawało się kartki na mięso. Teraz rządzący już o nas tak nie dbają. Za to niektórzy obywatele o rządzących pamiętają. Narodowe Odrodzenie Polski, legalna partia propagująca nacjonalizm z taką gustowną domieszką szowinizmu, ma przesłać parlamentarzystom kartki świąteczne, na których święty Mikołaj unosi rękę w tradycyjnym świątecznym nazistowskim geście Sieg Heil dla przyjaciół Heil Hitla. No i życzonka przebudzenia się w wolnej, narodowej i katolickiej Polsce. Aktywiści NOP-u chcą w ten sposób zakpić sobie z ich zdaniem przesadnej poprawności politycznej i krytyki medialnej, jaka spotkała młodzież wszechpolską po publikacji w prasie zdjęć działaczy przyłapanych na geście zamawiania na raz 5 piw. No, <clears throat> nie mają racji aktywiści NOP-u z tą poprawnością polityczną przesadną, bo za PRL-u było gorzej. Jak kiedyś Lech Wałęsa zamówił 2 piwa, to go internowali. Też taki żart chłopców Jaruzela. Śmichu było co niemiara. A dla jeszcze większego żartu, jak już takie poczucie humoru ma aktyw Narodowego Odrodzenia Polski, to niech do tych kartek salutującym po hitlerowsku Adolfem Mikołajem dołączą jeszcze kolendę Podnieś rękę Boże Dziecię. Będzie komplet. Gdyby adresaci kartek do NOP-u, od NOP-u, przepraszam, nie byli prości, ale byli tak subtelni i wysublimowani jak aktyw Odrodzenia Narodowego, to odesłaliby świąteczną kartkę zwrotną z krematorium przybranym migającymi światełkami i jedliną i z życzeniami: niech praca uczyni was wolnymi, aktywiści NOP-u. Będziemy się modlić o zdrowie dla was. Wesołych świąt.